Przeponowy. I na Huberta Pasy. Odwrotny. Prawa ręka, w lewo skos. Dobrze, proszę, ręce przed siebie.
Nie mieści się w kadrze.
Proszę, spocznij. D, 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 proszę. Król Karol. 3, 4.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Cóż,
Że ze Szwecji szedł.
Rozrewolwerował się. 3, 4. D, D, do, D, 3, 4. Panowie, a potem dziewczyny. Uwaga, ale tak, zgadza sobie. Uwaga, 3, 4.
Za górami, za lasami, za dolinami tańcowała Małgorzatka z Cyganami. Hej!
Przyszedł ojciec, przyszedł ojciec, przyszła matka.
Hej!
Chodź do domu, chodź do domu, Małgorzatka.
Hej!
Ja nie pójdę, idźcie sami. Wolę tańczyć, wolę tańczyć z cyganami.
Hej!
I znów do lekarzy, rzeźników, kelnerów, od stulów, monterów do stolarzy, szoferów.
Za kurs, za stół, za golenie, za drut.
Za sól, za ząb, za cegłę, za but.
Od ślusarza do księdza, od księdza do szklarza.
Od szklarza do szewca i znów do ślusarza. I znów, i znów, i jeszcze raz.
Za bilet, za nóż, za wodę, za gaz.
Za armatę, musztardę, podkowę, protekcję.
Za ślub, za grób, za lekcję.
Za schab.
Za klej, za klamkę, za klopsy, za kliszę.
Za papier, na którym te wiersze piszę.
Za pióro, atrament, za czcionki, za druk.
Za bombę, za radio, za śledzia, za bruk.
I poecie za dar, za nazwisko, za czas.
I wszystkim za wszystko z kieszeni do kas.
Dobra. Jedyny wiersz, który jeszcze nie został tekst podzielony. Proszę, wszyscy zajmują miejsca. Zostają tylko Wysoki i ci Kurek i Małgorzata.
Jego koledzy.
Rekwizyty, wszystko proszę już mieć.
No nie.
Chodź już, Mirek.
Być wysoki!
Hej, jak to dobrze!
Naprzód iść!
Hej, jak szczęśliwie!
Patrzeć w dal!
Hej, jak to dobrze!
Jak to dobrze! Jak szczęśliwie! Ujrzeć w dali ciebie jasno.
Jasno!
Wieczór jest.
O tam!
Jak cudownie. Lekki wiew, ciepły wiew wiosenny. Naprzód iść!
Hej!
Jak szczęśliwie!
Wy możecie po tym naprzód iść. Hej, jak to dobrze.
Jak to dobrze, że oboje mamy takie jasne oczy.
Hej, jasne oczy!
Czekaj, światło pierwsze musi wejść. O tak. Popatrzcie na zegarek, która jest. Za 15 piąta.
W strasznych mieszkaniach strasznie mieszkali.
Dodajcie mu rampę od góry.
Straszni mieszczanie.
Rampy nie było na pewno od góry. Tutaj starajmy się, będzie pan Januszu zapisywał teraz? Tak? Stawiamy tak do przodu. I teraz rozdzielka dochodzi, to światło dochodziło z tyłu. Światełko z tyłu, tak.
Drugi raz też na 3-4 starać się w oknach zrobić. Nie musi być oknami, okna wszystkie razem nie muszą, ale... O właśnie, to się fajnie. I znudzeni teraz wszyscy. Po jedzeniu. Z tyłu światła troszkę. A to już jest z tyłu, tak? To już jest z tyłu. A dajcie rampę. Rampę? Nie, bez rampy. O, to z boku. To z boku ewentualnie.
Miejskie smutki.
Teraz ten mikrofon był już włączony, czy nie?
Sucha, nudna jałowość.
Ulic i podwórek.
Przed domem.
Musisz twarz pokazać, bo kto mówi.
Nie. Przed domem.
Niezasiane, żółknące ogródki.
W oknach postacie brzydkich, bezposażnych córek.
I stacji kolei.
Obezczenie znużony, męczącym to samo.
Wyblakłych nadziei.
Ach, nie ma na co czekać, czego się spodziewać.
Wlecz się, mieszczańsko schludna niedziela.
Rzuciłbym to wszystko! Rzuciłbym od razu!
Ten mikrofon jest niepotrzebny. To teraz wyraźnie słychać, że jest dwugłos. Wiesz? Słyszałeś? Słychać tam was, czy nie? Aha, no dobra, niech to leci dalej, zobaczymy. Potem ustalimy. Dobra, aha, dobra. To jeszcze, no dobra, leć dalej.
Posiadłbym jesienią w Kutnie lub Sieradzu.
Zresztą zawsze będzie można go zdjąć, tak?
W Kutnie lub Sieradzu, w Rawie lub Łęczycy, w parterowym domku, przy cichej ulicy.
Tę można zgasić teraz, te duże.
Byłoby tam ciepło, ciasno, ale miło. Dużo by się spało, często by się piło. Tam koguty rankiem na opłotkach pieją. Tam sąsiedzi dobrzy tyją i głupieją. Poszedłbym do karczmy, usiadłbym w kąciku. Po tym, co nie wróci, popłakał po cichu. Pogadałbym z tobą przy ampułce wina. No i cóż, kochana, cóż moja jedyna, żal ci zabaw, gwaru, tęskno do stolicy. Nudzisz się tu pewno. W Kutnie lub Łęczycy. Nic byś nie odrzekła. Nic, moja kochana. Słuchałabyś wichru w kominie do rana.
Wszystkich was słychać.